Hej! Zapraszam Was dzisiaj na comiesięczną przypominajkę o tym, że minął kolejny <laughs> miesiąc. Mamy kwiecień, czas więc podsumować sobie marzec pod względem kosmetycznym. Opowiem Wam dzisiaj o tym, co zrobić, żeby mieć gładkie włosy, bezproblemową opaleniznę i ogólnie ładnie wyglądać, bo będzie też garść fajnego makijażu. Jeżeli taka tematyka Was interesuje, zapraszam do oglądania dalej. Standardowo zaczynamy od pielęgnacji. Mam dzisiaj z tej kategorii kilka rzeczy Wam do polecenia. I zaczniemy od pielęgnacji ciała. Najpierw taki całoroczny ulubieniec. To może nie jest coś, o czym planowałam opowiedzieć dzisiaj, ale to będzie dobre przejście do następnego ulubieńca. To jest masełko, albo właściwie to jest mus z Biolove, czyli marki Contigo. To jest akurat zapach ciasteczkowy i jak Wam powiem, że będziecie mieli ochotę na ciasteczka, jak to otworzycie, to nie kłamię. Dosłownie, słuchajcie, ten zapach jest tak odwzorowany, nawet bez ściągnięcia tej pokrywki dodatkowej to i tak czuć. To jest tak obłędny zapach, ma się ochotę to zjeść. Ale to jest taki musik, który ma ogólnie taką, wiecie, zbitą konsystencję, ale jak go weźmiemy na dłoń, to pod wpływem ciepła on się rozpływa. No i robi się z niego oliwka i możemy go zarówno nałożyć na mokrą, jak i na suchą skórę. Ja na mokrą, myślę, że to też warto opisać, bo później prosicie mnie o doprecyzowanie, jak mokrą, jak bardzo mokrą. Dosłownie, wiecie, wstaję z kąpieli i zamiast się wycierać, po prostu nakładam czy ten balsam rozpuszczony w dłoniach, czy właśnie jakikolwiek olejek. Także to jest jeden z moich takich ponadczasowych ulubieńców. I słuchajcie, ja Wam zawsze mówiłam, że lubię jeszcze z tego Biolove olejek, tylko że o zapachu piżma. Ja teraz muszę bardzo uważać, bo muszę postarać się, żeby wszystko zaraz nie było tłuste, bo okazuje się, że pojawiła się też opcja ciasteczkowego olejku. OMG! <laughs> Po prostu na pewno autor myślał o mnie, jak to robił, bo to jest coś, o co ja nie wiedziałam, że tego potrzebuję, a potrzebowałam. No i właśnie, to jest ten sam zapach, dokładnie ten sam zapach, te same właściwości nawilżające, co ten o zapachu piżma. Tutaj w składzie głównie jest olejek migdałowy i właśnie ja albo tego olejku używam zarówno na mokrą skórę, jak i też daję czasami kilka kropel do wanny. No naprawdę, te olejki i olejowanie ogólnie skóry na mokro ja dalej praktykuję, dalej uwielbiam. Także jeżeli też jesteście tak jak ja, fanami tych musów, zwłaszcza ciasteczkowego, to wiedzcie, że pojawił się olejek ciasteczkowy. No można oszaleć w tej łazience. Wiecie, ja często kończę nagrywać, zwłaszcza ostatnio, nie wiem, o 4:00 nad ranem, tak serio. I wiecie, wychodzę z tej wanny, smaruję się jednym czy drugim i unosi się zapach ciasteczek. I co, ja o 4:00 w nocy mam iść jeść ciasteczka? No chyba nie. Tylko z tym olejowaniem skóry na mokro i ogólnie używaniem takich bardziej tłustych masełek i balsamów jest jeden minus. Jeżeli używacie samoopalaczy, to możecie zauważyć, że ten samopalacz szybciej ze skóry schodzi. No bo właśnie te tłuste konsystencje trochę tak jakby ten samopalacz rozpuszczają. Tylko spokojnie, to nie jest nic takiego agresywnego, że nagle, nie wiem, macie gdzieś jakąś plamę, jakby was ktoś polał czymś. Nie, nie, spokojnie. Po prostu zauważyłam, że Jak po samoopalaniu, już wiecie, po tych 24 godzinach od nałożenia pianki nałożę jakiś właśnie czy olejek, czy coś w tym stylu, to ta sama opalenizna krócej się utrzymuje, ale zarazem też schodzi niesamowicie łagodnie, czyli nie ma takiego, wiecie, przerywanego, suchego miejsca. Jeżeli macie AZS to i używacie samoopalaczy, to wiecie, o co chodzi. Tylko to wszystko właśnie tak bardzo stopniowo, po prostu stopniowo bledniecie, tak jakby to miało miejsce przy normalnym opalaniu się. Także minus tych tłustych konsystencji jest taki, że sama opalenizna szybciej schodzi, ale plus jest taki, że sama opalenizna schodzi równo. <laughs> Także wiecie, nie ma tego złego. Natomiast do czego dążę, bo to oczywiście jest wstęp do czegoś. Odkryłam nowy sposób na samoopalanie. Ja już Wam o tym mówiłam w, zdaje się, nie poprzednim, tylko dwa filmy temu, że odkryłam jakby w ogóle, nie wiem, jakbym żyła gdzieś pod kamieniem, balsamy stopniowo opalające. I że też ja wcześniej nie wiedziałam o istnieniu czegoś takiego jak balsam, znaczy, no wiedziałam, ale nie mogłam się przełamać, żeby ich użyć, bo były dla mnie zbyt mało precyzyjne, bo przeważnie większość balsamów, które znałam, czy jakieś z Nivei, co wszyscy polecali, czy właśnie to z Mokosza, co też słyszałam w polecajkach, one nie mają wyraźnego koloru. Ten ma. To jest balsam stopniowo samoopalający z TanExpert. I patrzcie, już nawet tutaj po jego, tutaj po czym? Po dzióbku widać, że ma kolor, ale tutaj odkręcę i Wam pokażę. Zobaczcie, on ma taki, no teoretycznie nieciekawy odcień, tak? On jest taki <laughs> żółto-zielony. Natomiast na skórze nie daje tak strasznego i tak zielonego efektu. Rzeczywiście widać jego kolor na skórze, co jest według mnie rewelacyjne. Nie jest on aż tak intensywny jak normalna pianka i dodatkowo to jest przede wszystkim balsam, więc skóra jest nawilżona. No i jest to po prostu absolutny hit. Tutaj nie wymaga od nas już ten produkt takiej precyzji, no przynajmniej tak jak sobie to ubzdurałam w głowie, takiej precyzji jak przy piance, że wiecie, to jest cała operacja do rozmyślenia, rozplanowania. Tutaj po prostu nakładam go na odsuniętą skórę, zostawiam przez chwilę, tak też to nie jest tak, że zresztą po żadnym balsamie nie jest wskazane od razu ubieranie się, bo wytrzecie wszystko ciuchami, nie? Także wiecie, chodzę gdzieś tam sobie przez chwilę po łazience, albo nie wiem, myję zęby, czy nakładam maseczkę na twarz i dopiero po chwili, tam po, nie wiem, po 5-10 minutach zakładam normalnie piżamę. No, to jest taki piękny efekt. No to, że ja dopiero teraz wpadłam na ten produkt, to jest hit, nie? Powiem Wam tak, ja po 2, 3 dniach aplikacji, czyli no właśnie co wieczór tam sobie posmaruję, mam taką samą intensywność opalenizny jak po jednodniowej aplikacji, wiecie, pianki. Z tym, że tutaj mamy jeszcze to nawilżenie. Jak mam takie momenty, że właśnie przez jakiś czas moja skóra jest przesuszona, niezależnie od tego, co bym robiła, po prostu tak już jest z skórą nagminnie przesuszoną z AZS, to jest wybawienie, bo nie mam wtedy takiego dylematu między lubię być opalona, ale lubię nie wyglądać sucho. To łączy ze sobą po prostu oba światy, także naprawdę gorąco Wam polecam. Tylko słuchajcie, popatrzmy na to realistycznie, to nadal ma w sobie trochę samoopalacza, więc nie możemy go nałożyć, wiecie, Po ciemku jakoś tam, licząc na to, że będziemy wyglądać bez smug, bo to się nie stanie. Ja normalnie dalej dbam o to, żeby wszystko było równo nałożone, tylko nakładam go normalnie dłońmi, tak mniej więcej, wiecie, do nadgarstków, a potem biorę na palec trochę balsamu, nakładam sobie go na dłoń i, wiecie, moczę w umywalce tylko te dwa palce, dosłownie, wiecie, sam opuszek, wycieram w ręcznik i ładnie rano są dłonie opalone. To jest też idealny produkt właśnie do używania między tymi pełnymi aplikacjami samopalenizny w piance. No bo właśnie podtrzymujemy ten efekt. A ja też zauważyłam, że on fajnie ujednolica jeszcze jakieś ewentualne miejsca, które są bardziej przesuszone i które trzeba by porządnie zetrzeć przed kolejną aplikacją samoopalacza. No ja mogę o nim gadać naprawdę bardzo długo. Jak chcecie jeszcze poznać powód, dla którego nie lubiłam nigdy balsamów samoopalających, to zobaczcie ten film poprzedni, tam jest o tym wszystko, także gorąco polecam. No i właśnie, mówiłam, muszę uważać, żeby wszystko nie było tłuste, a wszystko już w koszyczku jest tłuste, bo ten olejek, tak wiecie, trochę się nie trzyma pionu. Następny ulubieniec to jest produkt do włosów. Tutaj powinien teraz zabrzmieć fanfary, bo ja produktów do włosów bardzo rzadko, bardzo często Wam nie polecam. Może tak. Miałam trzy konstrukcje zdania w głowie i pierwsza wyszła nie do końca poprawna. To jest odżywka taka 8-sekundowa, a jak pamiętacie z poprzednich polecajek produktów do włosów, to wiecie, że ja nienawidzę dbać o włosy. Naprawdę mam to szczęście odpukać, nie wiem, <laughs> cokolwiek, że mam kompletnie bezproblemowe włosy, one są niefarbowane, nie męczone. No dobra, męczone trochę są, ale są niefarbowane, przez co lepiej te męczenia znoszą. I uwielbiam pielęgnację, która działa jak najszybciej. I to 8 sekund to mi od razu kupiło. I słuchajcie, to jest odżywka, której nie można używać za często, już się dowiedziałam, bo ona nie jest do końca dobra dla naszych włosów, ale jest dobra dla wyglądu naszych włosów. Czyli to jest coś z działu takich, wiecie, kruczków reklamowych, że daje efekt zdrowych włosów, ale niekoniecznie jakoś specjalnie o nie dogłębnie dba, nie? W takich obietnicach producenta zawsze trzeba się czepiać tego, co jest napisane, żeby później nie oczekiwać czegoś, co oni nie obiecywali, nie? A wracając do tej odżywki, to jest najbardziej płynna odżywka, jaką kiedykolwiek na pewno w swoim życiu zobaczycie. Zresztą nie wiem, czy do końca można by to odżywką nazwać, ale okej, jest płynna odżywka. To jest woda, to jest dosłownie woda, którą oblewamy nasze mokre włosy i masujemy. W momencie, jak je masujecie, to ta odżywka zaczyna się robić lekko ciepła, co jest bardzo dziwnym efektem, przyznam. Natomiast po spłukaniu, bo dosłownie wiecie, no 8 sekund to 8 sekund, nie? Czyli masujemy te włosy, spłukujemy, suszycie to jak normalnie. One są jak tafla. One po prostu wyglądają... Nie miałam nigdy keratynowego prostowania włosów, ale podejrzewam, że taki efekt robi keratynowe prostowanie włosów. Po prostu sypkie, lejące, jak z reklamy mega, błyszczące.
To jest raczej taka bankietowa odżywka, bym powiedziała. Wiecie, jak są takie bankietowe odżywki do twarzy, że właśnie dają szybki, spektakularny efekt, ale niedługi. Czyli jak już wrócimy do domu i zmyjemy makijaż i całą tą pielęgnację, to czar prysł, no to trochę jest tak z tym. Jak chcecie i zależy Wam na tym, żeby jutro albo w tym momencie, dzisiaj, Wasze włosy wyglądały najlepiej na świecie, były gładkie i błyszczące, hello, 8-sekundowa odżywka. I to jest jedna z tych obietnic, która rzeczywiście się sprawdza, czyli 10 razy gładsze, bardziej lśniące włosy i bez obciążenia. To dosłownie to robi. Tylko potem wypadałoby je umyć jakimś porządnie oczyszczającym włosy szamponem. Wiecie, ja jestem w temacie włosów laikiem i kompletnym ignorantem, ale biorąc to na zdrowy rozsądek, jeżeli to daje tak spektakularny efekt, to pewnie oblepia nasze włosy i później raczej dobrze jest tego się pozbyć z nich, nie? Fakt faktem, że do takiego, mówię, ekspresowego efektu wow, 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 potrójnego wow, spisuje się idealnie. Z pielęgnacji to już wszystko, przechodzimy do makijażu. I teraz tak, przez to, że marzec był u mnie rzeczywiście bardzo obfity w testowanie i odkrywanie nowych, świetnych kosmetyków, to trochę tych ulubieńców podzieliłam na dwie części. I część moich ulubieńców marcowych już się pojawiła w środowym filmie, czyli w tym filmie o 7 odkryciach drogeryjnych, które musicie znać. I tam się pojawiły te rzeczy, czyli podkład Better Than Perfect z Eveline, korektor Bourjois, jak on się nazywał? Always Fabulous, żel do brwi z Maybelline, trio z Felicei i paleta do oczu z WIBO. I to są rzeczy, które właśnie w tamtym filmie są bardzo szczegółowo opisane, także ja tutaj się nie będę powtarzać, nie będę, wiecie, wydłużać tego filmu, ale tak, to są te kosmetyki, które też bardzo często się u mnie na co dzień pojawiały. Może najświeższa jest ta paleta z WIBO, ona też oczywiście dzisiaj się na moich oczach znajduje. Jeśli chcecie poznać bliżej te kosmetyki, to Was tutaj odniosę do tamtego filmu, tam one są opowiedziane bardzo szczegółowo i są pokazane w akcji, ale tak, żeby Was zachęcić, to tak, bardzo mocno kryjący podkład zastygający na świeżo, mocno kryjący drogeryjny korektor, kolejny, który też pięknie wygląda pod oczami, żel do brwi z Maybelline, który przez cały miesiąc się pojawił we wszystkich chyba moich filmach, też dzisiaj na moich brwiach się znajduje, standardowo jak to tradycja nakazuje. Dzisiejszy mój makijaż też jest ulubieńcami wykonany oczywiście. Paletka z Felicei, ja oczywiście ukochałam sobie tę w odcieniu 302, czyli z brzoskwiniowym różem i z ciepłym rozświetlaczem. No jest przepiękna, naprawdę. No i właśnie ta paletka WIBO Nuditude, która oczywiście też dzisiaj się na moich oczach znajduje. Powiem tylko, żeby się już tak właśnie nie powtarzać za długo, powiem tylko, że to jest ta paleta, która ma ten jeden duży minus w postaci wydłużonego makijażu oczu, bo tak dobrze się Wam nią maluje. Ja dzisiaj planowałam o wiele prostszy makijaż oczu i o wiele, wiecie, delikatniejszy, ale no właśnie, jak się zaczyna nakładać, jak zaczyna się blendować, jak one się łączą, to to wszystko się rozrasta i się intensyfikuje. I w makijażu oczu wykorzystałam tylko tę paletkę, także to jest kolejny przykład na to, że te blaski są dalekie od bycia słabymi. Są bardzo fajnymi, metalicznymi, intensywnymi błyskami, które też mogą być z powodzeniem użyte na twarzy. Na przykład właśnie tego też używałam jako rozświetlacz w ciągu tych, nie wiem, kilku dni, tygodnia, kiedy ją bardzo, bardzo intensywnie testuję. Jestem z niej niesamowicie zadowolona. Raczej bym nawet powiedziała, że jestem z niej bardziej zadowolona od palety, na którą byłam bardzo napalona, czyli tą paletę, wiecie, podróżną z Nataszy, której cienie już dwa razy pod koniec dnia wyglądały nieciekawie. Nie wiem, o co chodzi, muszę się z nią jeszcze dogadać, ale na ten moment naprawdę ta paleta WIBO bije ją na głowę. Także mówię, żeby tutaj nie robić z tego filmu 50-minutowego, chociaż wiem, lubicie takie. Ostatnio daliście mi jasne sygnały. Ale wolę się rozgadać na 50 minut w filmie makijażowym niż takim, wiecie, polecanym, podsumującym miesiąc. Także te 5 jest w tamtym filmie szczegółowo opisanych, ale <laughs> to jeszcze nie wszystko. Mówię, ja mam jeszcze sporo ulubieńców na dzisiaj. I zaczniemy może od następnego podkładu, bo choć ten podkład z Eveline też jest bardzo przeze mnie lubiany, jest zastygający i właśnie wyglądający świeżo, no to właśnie, nie mogę za często po niego sięgać. Na przykład teraz, jak jestem po samoopalaczu, to ta piątka już na mnie jest za jasna. I dzisiaj na twarzy mam Catrice True Skin. To nie jest nowość, ale to jest coś, co odkryłam bardziej dogłębnie i pokochałam mocniej w minionym miesiącu, czyli podkład trwały, zastygający, mocno kryjący, który jest dodatkowo wygładzający, który robi taką, wiecie, dosłownie, no dosłownie jakby był, nie wiem, z jakimś pudrem zmieszany, no po prostu ta skóra się robi mega gładka. I jest on też taki satynowo-matowy. Mniej się błyszczy zdecydowanie od tego Better Than Perfect, bo ten dosłownie wygląda, jakby był jeszcze nie zastygnięty, a zastyga. A ten zastyga i widać, że jest zastygnięty, bardzo trwały, bardzo ładnie wygląda, no właśnie, a ma szerszą gamę kolorystyczną, więc jak jestem samoopalona, to mogę używać takiego odcienia jak na przykład 39 Warm Olive. Także to jest drugi podkład na ten miesiąc. Mam też drugi bronzer, jakby to znaczyło bronzer. Mam drugi bronzer na ten miesiąc i o ile ta Felicea, powiedzmy, może być tą, to nie jest Felicea, to jest Felicea, może być tą tańszą wersją, no to ta druga wersja na pewno jest tą droższą opcją. I jest to oczywiście Charlotte Tilbury. To jest bronzer, na który ja polowałam przez jakiś czas, naprawdę kilka miesięcy, bo za każdym razem jak byłam w jakiejkolwiek Sephorze, nawet w tych największych Sephorach, w których są największe asortymenty, czyli Manufaktura w Łodzi i Arkadia w Warszawie, nie posiadały tego konkretnego bronzera na stanie. To jest bronzer Airbrush Bronzer.
Airbrush Bronzer, kurde, bronzer w odcieniu 2 Medium. I to jest, poczekajcie, zaraz porównamy sobie odcienie. No powiem Wam, że jak się coś lubi, to się lubi, nie? Różnica między Feliceą a Charlotte jest bardzo mała. Powiedziałabym, że Charlotte ma odrobinę więcej czerwieni w sobie. No minimalnie, naprawdę. Ogólnie bardzo zbliżone do siebie odcienie. Oba bardzo ładne. Ciekawe, czy się Felicea wzorowała na Charlotte. No bo myślę, że w drugą stronę to raczej mało prawdopodobne. Nie zmienia to faktu, że oba bronzery są przepiękne, z tym, że Felicea jest bardziej napigmentowana i trzeba z nią uważać, a Charlotte jest taka bardzo bezpieczna. Bardzo bezpieczna. Bo wręcz żeby osiągnąć taką intensywność, jaką mam dzisiaj na twarzy, gdzie, no umówmy się, to nie jest jakoś super mocno zbudowany bronzer, to musiałam kilkukrotnie przyjeżdżać pędzelkiem. To jest bronzer, który natomiast ze względu na tą swoją bezpieczność, na tą właśnie małą pigmentację, albo inaczej, bezpieczną, bo mała pigmentacja źle brzmi. Bezpieczną pigmentację jest dobry do szybkiej aplikacji, czyli właśnie takiego makijażu dziennego albo do nie do końca wprawionej ręki, no to ta Charlotte na pewno będzie lepszym wyborem, choć droższym, ale właśnie przez tę bezpieczność. Bezpieczność to źle brzmi. Jest w ogóle takie słowo jak bezpieczność? No nie wierzę, jest takie słowo jak bezpieczność. <laughs> Myślałam, że to dopiero co wymyśliłam. Jest takie słowo i jest to wersja odpowiadająca współczesnym standardom języka ogólnopolskiego. Proszę bardzo, wyrazy pokrewne, bezpieczeństwo. Czyli jest bezpieczność tego bronzera, to jest bardzo dobra rzecz. I w ogóle odkryłam pewną ciekawostkę, bo o tym nie wiedziałam. Wiecie, że produkty z Charlotte są magnetyczne, że są wkładami? Ja tego nie wiedziałam, ale też nie widziałam w żadnym sklepie, który sprzedaje Charlotte wkładów. Nie wiem, czy to są gdzieś osobno sprzedawane rzeczy, czy po prostu nie widziałam, no ale taka właśnie ciekawostka, zawsze możemy wyjąć to z opakowania i włożyć na przykład do jakiejś dużej palety, to zdecydowanie będzie mile widziane przez wizażystów. Bezpieczność. No, widzieliście? Także to jest drugi bronzer na dziś. Mówię, naprawdę w marcu miałam bardzo dużo odkrytych, fajnych rzeczy. Mam jeszcze dwóch ulubieńców. Jednym z nich jest mój dzisiejszy rozświetlacz, który nie do końca jest rozświetlaczem. To jest ta mgła pudrowa z Paese. Słuchajcie, to... Chciałam odgarnąć grzywkę, <laughs> ale mi nie wyszło. To, co tutaj się błyszczy na policzkach, to jest ta mgła pudrowa. Naprawdę, to wygląda jak taka hybryda pomiędzy pudrem i pomiędzy rozświetlaczem. Powiedziałabym, że przy tym produkcie ten rozświetlacz z Felicei wygląda na intensywny, a to dużo mówi, bo on ogólnie jest bardzo delikatny i elegancki. To jest ogólnie puder satynowy. On nie ma w sobie drobinek, on nie rozświetla skóry na takiej samej zasadzie właśnie jak czy ta Felicea, czy jakikolwiek inny typowy rozświetlacz, bo czy to delikatny, czy bardziej intensywny, czy drobno zmielony, czy z większymi drobinami, one zawsze świecą na zasadzie drobin.
A to jest po prostu czysta satyna, która jest po prostu bardzo intensywna do tego stopnia, że odbija światło. Tylko tak, to jest puder, który też łączy w sobie wiele cech tego pudru kryjąco-rozświetlającego, który bardzo lubię, ten w czarnym opakowaniu też z Paese. Tego, co używam do blendowania zewnętrznych krawędzi. Czyli oznacza to, że on ma też mocne krycie, więc jak chcecie mieć bardzo lekki pod względem konsystencji makijaż, to to nie będzie dobry rozświetlacz dla Was, bo jak będziecie go budować tutaj, będziecie go nakładać, żeby uzyskać jak największy satynowy, ale jednak jak największy blask, to on Wam tutaj zbuduje krycie. Więc jak tutaj macie tylko lekki krem BB i tutaj nagle będziecie mieć taką, wiecie, no, mocniejszą powłokę, powiedzmy, zbudowaną tym pudrem, no to nie będzie to do końca dograne. Więc liczcie się z tym, że tak, owszem, jest to satynowy puder, który ma dość mocny blask jak na puder i może nam posłużyć jako rozświetlacz, ale on ma też spore krycie. No zobaczcie, to on <laughs> powiedziałabym, że w tym momencie na palcu zbudowałam sobie pełne krycie. Więc też do używania go na przykład na całą cerę, jak taki podkład mineralny, tylko że właśnie z świetlistym wykończeniem, sprawdziłby się idealnie. Do delikatnego makijażu, przy którym nie chcecie mieć mocnego krycia, już nie do końca. Także warto być świadomym po prostu wszystkich właściwości danego kosmetyku, zwłaszcza jak się nie można nim pobawić na żywo. Także jest to coś fajnego, ale nie we wszystkich scenariuszach makijażowych. I ostatni ulubieniec na dziś i jest to oczywiście pomadka i to jest oczywiście ta pomadka z Hourglass, czyli najpiękniejsze opakowanie pomadki, jakie widziałam. Ja nie lubię takich bardzo zdobnych, wiecie, wystających i w ogóle. To jest smukłe, małe i przy okazji też ciężkie, ładnie wyglądające. Ciężko to przeoczyć i sama pomadka ogólnie, no też jest przepiękna. Mam ją też dzisiaj na ustach, ale umówmy się, ja mam dzisiaj na ustach taki miks, że ta pomadka, no nie gra tutaj pierwszych skrzypiec. Jak chcecie zobaczyć, jak wyglądała w 100%, to na ustach, no bo to jest swatch, oczywiście Wam pokażę, ale na ustach to Was odniosę do tego filmu, w którym testowałam ją po raz pierwszy. To jest pomadka z Hourglass w odcieniu, tutaj są odcienie Every Time. Korci mnie jeszcze, żeby pozamawiać inne kolory, bo pierwszy raz i jedyny raz widziałam ją na żywo właśnie w Arkadii w Warszawie. Na razie do Warszawy mi nie po drodze. <laughs> Pewnie jak się tam wybiorę, to może to skutkować później z szkodami w moim portfelu, bo... Portfelu. Okej. W moim portfelu, bo... No bo hello, ale jest to przepiękna kremowa pomadka o bardziej takim błyszczącym wykończeniu, bo wiecie, są kremowe, które raczej się nie błyszczą, to to jest jednak ta z tych błyszczących się. Cudownie niewyczuwalna na ustach, no bo to jest chyba najfajniejsze w tych pomadkach kremowych, nie, że ich w ogóle nie czujemy. No naprawdę, no kolor jest wręcz urzekający, on nie będzie może dla każdego, ale to jak z każdymi nudziakami bywa. Zawsze, zawsze ze wszystkimi nudziakami szukajcie najpierw swatchy w internecie.
Bo wiecie, to jaki macie koloryt cery, to jaką macie jasność, ciemność, a nawet to jaki macie kolor do siebie dookoła wpłynie na to, jak ten kolor jest odbierany. Bo czasami odcienie, które ładnie wyglądają w ciągu dnia, w scenariuszu wieczorowym, jak jest bardzo przygaszone światło, wyglądają trupio. Więc naprawdę pomadki nude potrafią się zmieniać w mgnieniu oka. Ale nie zmienia to faktu, że ten kolorek jest przepiękny. No jest to co prawda nie tania pomadka, ale nie żałuję ani jednej złotówki wydanej na nią. A jeżeli szukacie jakiejś tańszej opcji, to też polecam Wam właśnie ten środowy filmik, bo tam poleciłam Wam innego pięknego nudziaka. Bardziej budżetowego. No, także w połączeniu z konturówką z Charlotte, no jaka Charlotte dzisiaj popularna, i z błyszczykiem oczywiście z Eveline, no to wygląda tak na ustach, ale sama z siebie też jest przepiękna i musiałam ją wręcz wyłowić z mojej torebki, bo w mojej torebce na co dzień mieszka. I na dzisiaj to już wszystko. To byli wszyscy, albo w końcu to byli wszyscy moi ulubieńcy z marca. Naprawdę mam wrażenie, że no takiej ilości kosmetyków to nie polecałam Wam już dawno. Oczywiście jak zawsze w opisie pod filmem będzie pełna lista kosmetyków, o których mówię, tam też będą linki, pod którymi możecie je znaleźć. Jeżeli Wy odkryliście w tym miesiącu jakieś fajne kosmetyki, to oczywiście dajcie znać, bo no nie ukrywam, że też Wy nakłaniacie mnie do złego. To nie jest tak, że tylko ja tu jestem do obwiniania za wydatki, nie, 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 Wy również macie swój udział, pozdrawiam. I ja widziałam, że ten filmik 50-minutowy się Wam bardzo spodobał. Jestem w szoku, naprawdę. Tam była petycja o jeszcze dłuższe filmiki, albo żeby minimum 45 minut miał każdy. Nie wiem, czy jesteście pewni, o co prosicie, ale postaram się w tym miesiącu też taki smaczek dla Was dłuższy przygotować. Wiecie, to wynika z rozgadania. Ja nie będę czegoś wydłużać specjalnie, ale jeżeli tak się stanie, to nie będę go skracać. Bo w przeszłości bywało tak, że ja złożyłam film wręcz do 55 minut, ale go później, wiecie, skróciłam do 45, bo myślałam, że to będzie już za dużo, nie? No a tutaj proszę. Okej, także mamy plan na najbliższy miesiąc. Ja mam robić dłuższe filmy, a Wy mi napiszcie swoich ulubieńców. W opisie oczywiście będzie też informacja dotycząca mojego ubioru, makijażu, paznokci i wszystkiego. Tam jest zawsze wszystko. A jeżeli się Wam ten filmik spodobał i miło spędziliście ze mną czas, proszę Was o zostawienie kciuka do góry i przypominam o możliwości subskrybowania kanału, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. Dwa filmiki tygodniowo zawsze się pojawiają, zawsze w środę i zawsze w sobotę. Ostatnio pojawiły się takie dwa filmy. Zobaczcie, czy YouTube pokazał Wam wszystko w subskrypcjach. Dziękuję Wam dzisiaj za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Pa!